Cześć wszystkim, mam na imię Martyna.
Ja mam na imię Wawrzyniec.
Jesteśmy studentami Instytutu Bliskiego i Dalekiego Wschodu Uniwersytetu Jagiellońskiego i naszą specjalnością są Indie. Dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć Wam troszkę o języku hindi.
Język hindi jest językiem z grupy indoaryjskiej, z rodziny indoeuropejskiej, co oznacza, że jest spokrewniony z językami europejskimi, w tym na przykład z polskim.
Jest to język najpopularniejszy w Indiach i jest używany głównie na północy kraju.
Ale w całym kraju jest językiem urzędowym. Obok angielskiego.
Tak, obok angielskiego, który jest pozostałością po obecności Brytyjczyków w Indiach. Indie były kolonią brytyjską przez długi okres czasu. I odgrywa on ważną rolę w życiu ludzi w Indiach, język angielski, ale mimo wszystko języki indyjskie, rodzime indyjskie są dla ludzi bardzo ważne i w ich codziennym życiu myślę, że odgrywają jednak najważniejszą rolę.
Zdecydowanie. Język hindi wraz z pokrewnym mu językiem urdu, również używanym w Indiach oraz w Pakistanie, wyewoluował bezpośrednio z języka hindustani. Hindi i urdu są bardzo podobne, ale mają dwa zupełnie różne systemy pisma.
Tak, to jest prawda. Systemy pisma są kompletnie różne, ponieważ wywodzą się z zupełnie innych, mają zupełnie inne podstawy, zupełnie innych języków i system pisma, który funkcjonuje w języku urdu, pochodzi z alfabetu, pochodzi z języka arabskiego, natomiast ten, który funkcjonuje w języku hindi, pochodzi z sanskrytu. I te języki mają w sobie bardzo wiele zapożyczeń z tych dwóch różnych języków.
Tak. W urdu jest dużo zapożyczeń języka arabskiego, a także z perskiego, a w hindi jest wiele słów bezpośrednio wziętych z sanskrytu. Teraz na slajdzie możecie zobaczyć alfabet języka hindi. Nie jest to tak naprawdę alfabet, tylko abugida. Oznacza to, że w takim systemie pisma poszczególne znaki mogą być albo sylabami, albo literami w taki sam sposób, jak są w języku łacińskim.
Tak, i znaki te dla Europejczyka mogą wydawać się nieco niezwykłe, niespotykane i diametralnie różnią się od tego, co znamy z łaciny, z alfabetu łacińskiego. I chcielibyśmy teraz pokrótce przedstawić Wam poszczególne elementy tego alfabetu i zapoznać Was z nimi.
Po prawej stronie każdej litery możecie zobaczyć jej transliterację, czyli zapis sugerowanej wymowy.
Tak. Jeśli się przyjrzycie, to zobaczycie, że znaki te nie są w przypadkowej kolejności. W każdym wierszu najpierw pojawia się głoska bezdźwięczna. W pierwszym jest to K, potem głoska bezdźwięczna z tak zwanym przydechem. Trochę jakbyście mówili takie H zaraz po powiedzeniu jej. Na przykład H. Potem jest głoska dźwięczna, G, a potem głoska dźwięczna też z przydechem, H. W ostatniej kolumnie są głoski pełniące N albo M. Zaraz pod tym rządkiem z K i G macie rządek z ci i dzi. Wiele osób wymawia je czy albo cy, ale to jest ci. Inną rzeczą, która jest, może zwrócić waszą uwagę, jest to, że z jakiegoś powodu są dwa T. Tak naprawdę jedno T jest zębowe, takie jak my je wypowiadamy, a jedno T jest tak zwanym T cerebralnym. I w czasie wypowiadania go trzeba dotknąć językiem swojego podniebienia. I brzmi to mniej więcej tak. K.
Oprócz spółgłosek, oczywiście w alfabecie znajdują się też samogłoski. I ciekawą rzeczą jest, że mamy samogłoski długie i krótkie. Jest na przykład A, ale też A, jest I, ale też I. I jest to bardzo ważną rzeczą, żeby pamiętać o tych różnych długościach, ponieważ w hindi jest bardzo wiele słów, które mają kompletnie różne znaczenie, a różnią się właściwie tylko i wyłącznie długościami poszczególnych samogłosek i można napytać sobie kłopotu, zapominając o pewnych ważnych rzeczach.
Tak.
<laughs>
Samogłoski w tej formie, którą widzieliście na poprzednim slajdzie, zobaczcie tylko, kiedy nie są połączone z żadną spółgłoską, na przykład na początku zdań. No tak jak powiedzmy w polskim słowie okno. Jeśli są połączone z spółgłoską, przybierają specjalne kształty.
Tak, właśnie. Jeśli łączą się ze spółgłoską, będą przybierać specjalną formę i na slajdzie możecie zobaczyć to, jak się przekształcają na konkretnym przykładzie. Jest to przykład ze spółgłoską P i wtedy jeśli to P funkcjonuje samo, tak, nie łączy się z żadną samogłoską, wtedy jest tam domyślne krótkie A, tak, będzie to pa. A jeśli łączy się z samogłoskami, wtedy będzie to odpowiednio pa, pi, pi, pu, pu, pri, p, p drugi raz, ponieważ są też dwa rodzaje e, i po, po, tak samo, ponieważ są dwa rodzaje o.
Teraz na slajdzie możecie zobaczyć kilka przykładowych słów. Dwa pierwsze mogą wydać się trochę znajome. Pierwsze to mata, czyli mama, które brzmi bardzo podobnie do polskiego matka. To dlatego, że język polski i hindi są ze sobą spokrewnione. Pita, czyli tata, nie brzmi jak polskie słowo, ale na pewno widać spokrewieństwo z łacińskim słowem pater, które oznacza ojciec.
Kolejnym słowem jest słowo larki. Wydaje mi się, że warto się przy nim zatrzymać, ponieważ jest tutaj parę interesujących rzeczy. Jak widzicie, jest tutaj literka D, tylko wygląda nieco inaczej niż w alfabecie, który nadal możecie zobaczyć na slajdzie, ponieważ znajduje się pod nią ta kropeczka. I w niektórych, czasem tak się zdarza po prostu, że pod literką gdzieś ta kropeczka się znajduje i wtedy nieco zmienia się wymowa. I w tym przypadku nie będzie to da, ale ra. I będzie to czytane larki.
To trochę jak z naszymi głoskami S i S, dajemy kreskę i zmienia to trochę literę.
Dokładnie, dokładnie w ten sposób. I jeśli spojrzycie jeszcze na ostatnie słowo, zindagi, tam również pojawia się kropeczka pod dzia. Jeśli pamiętacie, to jest dzia, pierwsza literka i pojawia się tam ta kropka i wtedy to będzie z. Wtedy to będzie zindagi, nie dzindagi, tylko zindagi. I wracając jeszcze do słowa larki, słyszycie tutaj, że po la jest ta samogłoska, tak? Larki. Natomiast później po ra ta samogłoska nam znika i niestety czasem tak się dzieje, że w niektórych słowach po prostu jej nie będzie. Jakby układ liter sugeruje, że może powinna tam być, ale po prostu znika. Czasem tak się niestety dzieje.
Na szczęście nie zawsze jest tak trudno, bo na ogół zapis sugeruje nam, że dwie spółgłoski są obok siebie. Jak na przykład w słowie Billy, gdzie mamy dwa razy L i te dwie literki L są tak sklejone. Podobnie jest w słowie dost, gdzie sklejamy S z literką T i wymawiamy to z T. Chcemy teraz na chwilkę zająć się odmianą czasownika hona, czasownika najbardziej podstawowego, ponieważ oznacza on być. Ale zanim to zrobimy, porozmawiajmy chwilkę o zaimkach osobowych. Me oznacza po prostu ja. Tu oznacza ty, ale raczej nie powinno się tak mówić do innych osób, jest to prawie w ogóle nieużywane, ponieważ ta forma jest uważana za obraźliwą i zbyt spoufałą.
Tak, to prawda. Jeśli chcemy zwrócić się do kogoś i raczej jeśli zwracamy się do kogoś, chcemy okazać tej osobie szacunek, tak? Nie chcemy być niegrzeczni, wtedy użyjemy formy, która tutaj na slajdzie jest podpisana jako wy jesteście, jest to liczba mnoga, tak? Tum albo ap. Jest to liczba mnoga, ale w sytuacji, kiedy właśnie Może nawet nie poznajemy kogoś nowego, bo nawet możemy kogoś znać bardzo dobrze, ale po prostu chcemy pokazać tej osobie tak, że szanuję Ciebie, wtedy zwrócę się do Ciebie na tum albo na ap.
Ale jest pewna różnica między tum i ap. Otóż to drugie jest troszkę jednak bardziej uprzejme i grzeczne.
Tak, tak, to prawda. Następną formą jest jech i woch, czyli on, ona, ono. I można tutaj odnieść mylne wrażenie, że na przykład jech to on, a woch to ona. Jednak nie jest tak, ponieważ oba te zaimki odnoszą się właściwie do każdej trzeciej osoby i rozróżnienie jest tylko takie, że
Czasem są to osoby, a czasem to są nie osoby. Czyli na przykład jeśli mówicie o człowieku, to mówicie woch, ale jeśli mówicie o przedmiocie albo o zwierzęciu, używacie jech.
Dokładnie, dokładnie. I bardzo podobna sytuacja jest przy ostatnim przykładzie, tak? Gdzie mamy je, we, tutaj jest liczba mnoga i sytuacja jest właściwie identyczna, tylko że jest liczba mnoga.
Identyczna. To przejdźmy w końcu do tego czasownika hona. Ja jestem, mówi się mehun. Ten znaczek, który macie nad literką, to tak zwana nosówka. To oznacza, że samogłoskę trzeba wypowiedzieć w podobny sposób jak nasze ogonki, czyli en, on. To w tym wypadku mamy u i nosówkę, czyli wymawiamy u, mehun.
Tak. Następny jest tu, he, czyli ty jesteś, tak? Jech, woch, he, on, ona, ono jest, ham, he, my jesteśmy i tutaj znowu zauważcie, pojawia się ta nosówka, tylko wygląda nieco inaczej i jest sama kropeczka, jest sama kropeczka i prawdopodobnie dlatego, że po prostu nie było już miejsca <laughs> na pozostałą część, tak, znaku.
Nie ma miejsca na i, e oraz na e oraz u całe, więc daję taką skróconą wersję.
Tak.
Jeśli na to warto zwracać uwagę, bo to jest bardzo małe, a zmienia zupełnie sens zdania.
Tak, tak. Czasem na przykład w zdaniu nie pojawia się, tak, tum czy ap, pojawia się na końcu sam czasownik i wtedy właśnie ta nosówka będzie nam sugerować, tak, czy my zwracamy się do kogoś z szacunkiem, czy nie. Trzeba na to bardzo uważać. Następną formą jest wy jesteście, czyli tum ho. To jest nieco inaczej, ponieważ właśnie nie ma he, czy nie ma he, czy nawet hu, tylko pojawia się ho.
Ostatnie dwie czyta się w bardzo dobrze znany nam sposób, czyli ap hen oraz je we hen. Teraz opowiemy trochę o odmianie rzeczowników przez przypadki. W języku hindi, tak jak w języku polskim, rzeczowniki można zmienić przez przypadki. Na szczęście nie ma ich tyle, ile w języku polskim, są tylko dwa. Jest mianownik, który jest taki sam jak polski mianownik, oraz przypadek zależny, pod który podpadają wszystkie przypadki z języka polskiego.
Tak, i rzeczowniki odmieniają się w zależności od rodzaju męskiego i żeńskiego oraz w zależności od tego, jak zakończony jest ten rzeczownik, czy kończy się na spółgłoskę, czy kończy się na samogłoskę. I na slajdzie podzieliliśmy po lewej stronie mamy rzeczowniki rodzaju
Męskiego, a po prawej rodzaju żeńskiego.
żeńskiego, dokładnie. I pierwszy rzeczownik to kamra, tak, co oznacza pokój. Pod spodem ghar, czyli dom.
Po prawej stronie jest larki, które już widzieliśmy i oznacza dziewczyna, oraz kitab, czyli książka.
Tak. I wracając może do tego pokoju, który mamy po lewej stronie, kamra, w liczbie pojedynczej, w mianowniku będzie to po prostu kamra, tak? I później w liczbie pojedynczej w przypadku zależnym kamrę, liczba mnoga, mianownik kamrę, tak samo.
Trzeba uważać, żeby się nie pomyliło.
Tak, dokładnie. I w liczbie mnogiej, w przypadku zależnym będzie to kamrą. I tutaj jest ta nosóweczka na końcu, o której już wspominaliśmy.
Khar w pierwszych trzech możliwościach jest wypowiadane tak samo. Liczba pojedyncza, mianownik khar, liczba pojedyncza, przypadek zależny też khar, liczba mnoga, mianownik również khar, ale w liczbie mnogiej w przypadku zależnym jest kharą.
Tak, i wydaje mi się, że warto tutaj wspomnieć o roli czasownika hona, który akurat w tym przypadku właśnie, to on właśnie da nam znać, czy mówimy o domach w mianowniku, czy o jednym domu, tak? Bo będzie to ghar he lub ghar he. I wtedy będziemy wiedzieć, tak, że to jest więcej niż jeden dom, jeśli pojawia się to nosówka.
Tak. W rodzaju żeńskiego rzeczowniki w liczbie pojedynczej wyglądają tak samo, niezależnie w jakim są przypadku. Mamy larki oraz larki, ale w liczbie mnogiej mają troszkę inną formę. Jest larkiją i larkiją. Z kolei kitab również nie odmienia się w liczbie pojedynczej, bo jest kitab i kitab, ale w liczbie mnogiej jest kitabę, a w liczbie mnogiej w przypadku zależnego jest kitabą. To kiedy używamy przypadku zależnego? Kiedy słowo łączy się z postpozycją. W języku hindi takie słówka jak w, do, z są za rzeczownikami, do których się odnoszą. Jednym z takich słów jest me, które oznacza w. I tu mamy przykład harme do larkianhe.
Ghar jest w przypadku zależnym, tylko tego nie widzimy, ponieważ jest połączone z me. I oznacza to, w domu są dwie dziewczyny.
Tak. Następne zdanie brzmi tak. Pitaji kamre mehe i oznacza to tata, ojciec jest w pokoju. I tutaj mamy ciekawą sytuację, ponieważ jakby właśnie jest jeden tata, tak? Ale jest on w pokoju, ale widzimy przez to, w jakiej formie jest czasownik hona na końcu, widzimy, jaki jest stosunek osoby, która coś takiego może powiedzieć, tak? Jest to ojciec, tata, osoba, którą się szanuje, trzeba jakoś wyrazić ten szacunek, tak? Czyli używamy tutaj na końcu nosówki he i dodatkowo ciekawą rzeczą jest ji, pitaji, co jest, jak to powiedzieć?
Tak wyrazem grzecznościowym, nie do końca jak pan, no bo nie mówimy do taty pan, ale pokazujemy właśnie, że dodatkowo, że szanujemy tę osobę.
Tak. Podwójnie szanujemy.
Podwójnie szanujemy.
<laughs>
Jeśli zwracamy się do kogoś bezpośrednio, zawsze używamy liczby mnogiej, żeby pokazać szacunek, a jeśli kogoś naprawdę szanujemy bardzo, jak na przykład rodziców, to nawet w trzeciej osobie używamy liczby mnogiej. Zwróćcie też uwagę na to, że tutaj widać dokładnie, jak działa przypadek zależny, bo jest kamre me. Gdyby było kamra me, to by to nie miało sensu, jakbyśmy powiedzieli w pokój.
Tak, i jednocześnie wiemy, że chodzi o jeden pokój, ponieważ gdyby, załóżmy, chodziło o większą ilość ojców i o większą ilość pokojów, wtedy ten rzeczownik też wyglądałby inaczej, ponieważ wyglądałoby to tak, kamrą me, tak? I wtedy wiedzielibyśmy, że na przykład w pokoju, w pokojach, nie w jednym pokoju, tylko w wielu pokojach. I ostatnie zdanie.
W ostatnim zdaniu mamy larki or billi ghar me he. Or to po prostu polskie odpowiednik słowa i. I to mamy dziewczyna i kot są w domu. I to są dwie istoty, w związku z tym mamy to w liczbie mnogiej he.
Tak, dokładnie. I rzeczownik, tak? Ghar jest w przypadku zależnym, ale też wiemy, że chodzi o liczbę pojedynczą, ponieważ nie jest to gharą me, tylko ghar me.
I dodatkowym pożytkiem z przypadku zależnego jest to, że podobnie jak w języku polskim możemy trochę pozmieniać kolejność słów. Zasada jest taka, czasownik zawsze musi być na końcu, tu widzimy zawsze he, ale na przykład możemy powiedzieć harme do larkiją he albo larkiją, do larkiją harme he.
Jeśli chcielibyśmy powiedzieć coś więcej o czasowniku hona, rozwinąć trochę ten temat, to warto jest wspomnieć, że czasownik hona jest stałym elementem zdań i mogę powiedzieć na przykład me hu, to znaczy ja jestem, tak? Ale jeśli chciałabym powiedzieć na przykład, że ja pracuję, ja ogólnie pracuję, chciałabym użyć czasu teraźniejszego prostego, tak? Ja ogólnie pracuję, musiałabym dodać jeszcze jeden czasownik, że ja pracuję, ale pamiętamy o tym, że to hona zostaje, ono jest stałym elementem i wtedy właściwie hona informuje nas o czymś innym i ten czasownik dodany informuje nas też o troszkę innej rzeczy.
Tak, na przykład czasownik pracować oznacza, który brzmi kam karna, czyli dosłownie robić pracę, będzie w czasie teraźniejszym w liczbie pojedynczej w pierwszej osobie dla mnie, bo jestem mężczyzną, me kam karta hum. Ale Martyna powiedziałaby inaczej, ponieważ jest dziewczyną.
Tak, ja powiedziałabym me kam karti hu.
Ta końcówka po kar jest inna w zależności od tego, jakiej płci jest osoba i w jakiej liczbie jest rzeczownik albo zaimek. Gdybym chciał powiedzieć w liczbie mnogiej, powiedziałbym ham, kam, karte, he. I to wtedy to te pokazuje nam, że jest to liczba mnoga, ale rodzaj męski.
Tak. Albo rodzaj męski, może to być dwóch mężczyzn, ale może to też być mężczyzna i kobieta. Jeżeli mężczyzna i kobieta wykonują razem jakąś czynność, wtedy z reguły ten czasownik będzie przybierał formę, liczbę mnogą rodzaju męskiego. Natomiast jeśli ja i jakaś inna dziewczyna wykonywałybyśmy jakąś pracę, wtedy wyglądałoby to tak. Ham, kam, karti, he. I niestety wygląda to... Nie, właściwie chwileczkę, przecież na końcu jest hona, dlatego właśnie my wiemy, że jesteśmy, tak, dwie dziewczyny, to nie jestem tylko ja, ponieważ byłoby wtedy me kam karti hu, byłabym sama, ale pracuję z kimś innym, z jakąś inną dziewczyną, więc wtedy jest ham kam karti he, tak? Ta końcówka informuje nas o tym, że właśnie tak, ja i ktoś jeszcze inny. Ale samo karna pozostaje karti tutaj. Tutaj nie widać tego, że jest więcej osób. Zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to dosyć skomplikowane i można mieć naprawdę mętlik w głowie, ale może uda nam się jeszcze rozjaśnić troszkę bardziej tę sytuację na kolejnych przykładach.
Na przykład, jeśli powiemy zdanie woh kamre me kam karti he, to po samym woh nie wiemy, kim jest ta osoba, ale dzięki tego, że jest karti, wiemy, że jest to dziewczyna. Bo gdybyśmy powiedzieli tak o mężczyźnie, powiedzielibyśmy woh kamre me kam karta he.
Dokładnie. Myślę, że warto byłoby teraz zwrócić uwagę na kilka takich podstawowych zwrotów, przyjrzeć się im. I na początku widzimy namaste, co oznacza cześć, dzień dobry. I jeśli witamy się z kimś w Indiach, jeśli przychodzimy do kogoś, wchodzimy do czyjegoś domu, zawsze warto użyć tego zwrotu. Jest jeszcze jeden, chyba nieco rzadziej używany, namaskar, ale używa się ich raczej zamiennie, tak? To są odpowiedniki.
Mhm, tak.
Tak, i właściwie na pożegnanie też używa się namaste.
Tak.
Tak. Następna rzecz to pytanie o imię. Spotykamy kogoś, chcemy zapytać, jak ta osoba ma na imię i załóżmy, że właśnie, że nie znam Wawrzyńca, że spotykam go na ulicy i chcę zapytać, jak ma na imię, więc zapytam Apka nam kya hai? I zauważcie, że użyłam tutaj zaimka ap, ponieważ no, nie znam Wawrzyńca, chcę być grzeczna, chcę pokazać, że zwracam się z szacunkiem.
Wtedy, jeśli ja chcę się właśnie przedstawić, to mówię Mera nam Wawrzyniec he. Wtedy ja mogę też Martynę zapytać, jak się miewa. Więc zadaję wtedy pytanie ap kese he.
Kese, czyli jak? Dosłownie. I ja wtedy mogę odpowiedzieć właściwie na dwa sposoby. Jeśli wszystko jest w porządku, odpowiem मैं ठीक हूँ. Thik oznacza dobrze, w porządku. Jeśli nie miewam się dobrze, mogłabym powiedzieć मैं ठीक नहीं हूँ. I to znaczy, właśnie, to znaczy nie jest w porządku, nie mam się dobrze.
Nie, to jest po prostu takie typowe słowo zaprzeczające, no jak odpowiednik polskiego nie. Jeśli chcemy odpowiedzieć pytanie twierdząco jakieś, mówimy how, jeśli chcemy powiedzieć przecząco, mówimy nehin.
Tak. Moglibyśmy jeszcze zapytać o miejsce pochodzenia, tak? Mogłabym zapytać Wawrzyńca, skąd pochodzi i wtedy pytanie brzmiałoby tak. Aap kahan se hai?
Ja, jako że jestem z Polski, odpowiedziałbym me Poland me hum.
Poland se.
Poland se.
<laughs> Tak, to jest se, to też jest postpozycja i wtedy oznacza z.
Tak. To, co ja powiedziałem, oznaczałoby, że jestem w Polsce teraz, więc też prawda.
Tak, dokładnie. <laughs> I to właściwie koniec tego, co przygotowaliśmy dla Was na dzisiaj. Mamy nadzieję, że udało nam się zachęcić Was do nauki tego języka, bo ja osobiście uważam, że jest naprawdę piękny i nauka hindi sprawia mi mnóstwo frajdy i naprawdę myślę, że jest tego warty, bo jest wyjątkowy pod wieloma względami.
Tak, wyjątkowy jest zwłaszcza dla nas Polaków, bo z jednej strony jest to język bardzo egzotyczny, odległy, a z drugiej strony bardzo bliski, bo jest podobny pod względem gramatycznym. Pokazaliśmy też kilka słów, które są bardzo podobne i jest to po prostu ciekawe doświadczenie uczyć się takiego języka, który jest z jednej strony bliski, a z drugiej strony nie do końca.
Tak, i jest to naprawdę bardzo ciekawe, bo w tym procesie nauki te podobieństwa po prostu zauważa się je i one naprawdę uderzają i człowiek zaczyna się zastanawiać, jak to jest możliwe, tak? Że tych podobieństw jest tak dużo. Jest to bardzo ciekawe. Także chyba dziękujemy i zachęcamy do nauki. <laughs>